Dzień dobry. Nazywam się Adrian Wilk i uczę baletu w domu harcerza. Jak wiecie, moja rzeczywistość, jak i pewnie rzeczywistość wielu z Was, bardzo się zmieniła. Ja salę treningową zamieniłem na salon. Jestem jednak dobrej myśli, zwłaszcza że nie stoimy w miejscu, ciągle się rozwijamy z grupą baletową Puenta. Nagrywam i wysyłam filmiki moim tancerkom, filmy ogólnorozwojowe, ćwiczenia technik tańca. Oglądamy filmy taneczne, spotykamy się, rozmawiamy na Skype, młodszej grupie podsyłam różne zabawy. Dajemy radę. Cała kadra ogniska pracy pozaszkolnej stara się sprostać wyzwaniom i naprawdę wiele się dzieje na naszej stronie facebookowej. Już czuję po sobie, jak bardzo chcę wrócić na salę taneczną. Wiem, że we wszystkich nas jest chęć powrotu do normalności, a gdy to nastąpi, to tłumnie ruszymy do twórczej pracy. Dlatego serdecznie zapraszam na moje zajęcia i pamiętajcie, Dom Harcerza wciąż działa.